Jest zagrożenie, że możemy umrzeć, otwierając ten zestaw. Witajcie w pierwszym odcinku kolejnej mojej serii pod tytułem W T F, czyli w wielkim skrócie w ogóle to fajne, bo na końcu jest znak zapytania. W tej serii nawet sam się dziwię, ale będziemy sobie testowali inne klocki niż Lego. Pomimo tego, że jestem Legozaurem i powinienem zajmować się tylko Lego, postanowiłem sobie zrobić taką serię trochę z jajem i na pierwszy odcinek bierzemy sobie klocki firmy X serii Minionki. Lego nie ma minionków. Spójrzmy sobie, no od razu powiem, że moje recenzje oczywiście poza tym, że będą trochę z jajem, będą też recenzjami jak najbardziej rzetelnymi, to znaczy będę testował jakość plastiku, wygląd chociażby pudełek, instrukcji i wszystkiego i będę to porównywał do Lego, skąd już wiemy, że nikt nie ma szans. Minionki firmy X od pięciu do dwunastu lat, czyli teoretycznie mógłbym się jeszcze wycofać i tego nie otwierać, ale rzekło się, wydałem na tą paczuszkę sześć złotych. Tutaj mamy nawet takie trochę ostrzeżenie no X Y, czyli w wolnym tłumaczeniu no, czyli po prostu no, czyli że nie otwierać. X Y możemy dostosować, co prawda, że ty-, tyczy się to tylko jednej płci, mimo wszystko bądźmy dzielni. W naszym opakowaniu powinna być taka dziewczynka. Opakowanie, nie powiem, karton nie jest jakiś chudy, z boku mam narysowane, czego się możemy w środku spodziewać. Z tyłu również wymienione, jakie minionki mamy w tej serii, mamy jakiegoś Hitmana, tutaj jakiś obrazek. I z dołu napisy, cóż, głównie po chińsku i po arabsku, natomiast myślę, że możemy, jest warning, jest zagrożenie, że możemy umrzeć, otwierając ten zestaw. O ile przy Lego jakby wątpię w to, o tyle przy chińskim nie zdziwię się, jeśli moje serce nie wytrzyma i faktycznie skończy się to śmiercią. Otwieram oczywiście wszystko na waszych oczach. O, tu mam jeszcze bardzo ciekawy napis. Nawet Lego tego nie ma. Pisze, że top quality materials, czyli że mamy materiały najwyższej jakości. Wow, technicznie rzecz biorąc powinno być to lepsze od Lego, bo nawet oni się tym nie chwalą. Otwieramy sobie tą paczuszkę. W środku mamy karton w środku pusty, ale też całkiem fajne wykonanie. Dobrze, karton już możemy odrzucić. Mamy tu folijkę z dość, no nie powiem, małą ilością klocków. Mamy również jakąś taką kartę, ewidentnie jakiś element kolekcjonerski. Brak jakiejkolwiek instrukcji, aczkolwiek no nie można się jej czepiać, jest tu z boku narysowana. To jest gra, którą gdzieś kiedyś, jak kupiłem jakąś jedną podróbkę dla jaj z Chińczyka, widziałem. To znaczy gra na zasadzie trochę jak Nexo Knights, pewnie siła, wytrzymałość, szybkość, zaparcie. Dajcie mi link, jeżeli znacie jakiegoś gościa, który jest na tyle fanem, że kupuje tą serię stale. Tak jak mówiłem, mamy tutaj naszą folię. Folia całkiem spoko jakości. Nie powiem. Wysypmy nasze klocki. Powiem tak, ich kolor Na pierwszy rzut oka już wygląda mi nie okej. Po kolei mamy taką X-World Collects Them All. Firma X próbuje mnie namówić, żebym kupił je wszystkie. Powodzenia. Klocki na pierwszy rzut oka są z plastiku. Nie powiem, żebym był cienki, bo nie mogę tego powiedzieć. Ale czuć, że jest tańszy. Czuć, że jest trochę chyba nawet z recyklingu. Jakość nadruku, no nie jest zła. Pod paznokciem on też nie schodzi. Jest to nadruk, nie powiem, dość prosty, nieskomplikowany, natomiast no też nie widzę tu jakichś większych błędów. Głowa naszej postaci w ogóle, czy mi się wydaje, czy ona ma białe wąsy nad twarzą? A nie, to powinny być zęby. No sorry, wygląda mi to trochę jak białe wąsy. Ale zróbmy to, na co czekaliśmy, na co właściwie wy czekacie. Złóżmy tę postać. No różni się to od Lego, że jak widać całą postać musimy złożyć sobie samodzielnie. Mamy tutaj, i to całkowicie, mamy tutaj nogi, właściwie tak, które musimy sobie dołączyć. No nie powiem, nie idzie to łatwo. Nie, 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 nie idzie to łatwo. No bardzo ciężko wchodzi noga, dodatkowo nie doszła do końca. Spróbujmy z drugą. Dobra. Powiem tak, bardzo dużo siły musiałem włożyć, żeby te nogi włożyć. Widać już, że one się w ogóle też ledwo zginają. Nie przekreślałem jednak tego zestawu. Nasza głowa, głowa wchodzi bez problemu. Tutaj mamy również ręce do samodzielnego złożenia. Dobra, ręce wchodzą w miarę, w miarę ok. Co ciekawe, w ogóle mamy jeszcze dwie zapasowe rączki. Nie wiem po co, chyba zakładają, że to może łatwo pękać, chociaż tak jak mówiłem, no wbrew pozorom naprawdę ten plastik ja teraz mocno, naprawdę mocno naciskam i to, i to się nie zgina. Nie powiem, plastik jest naprawdę, chociaż czekaj, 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 czekaj. Nie, nie zgięło się. Plastik jest naprawdę mocny, nie ma co mówić. Sprawdźmy, jak wkładają nam się ręce. Ręce również bardzo ciężko. Nie, dobra, ta jednak weszła. Po prostu trzeba znaleźć taki moment, gdzie to zaskoczy. Dobra, ręce nam weszły. To jest w ogóle naprawdę, ten żółć mi się <laughs> kompletnie, kompletnie żółć mi się nie podoba. Jest ona w ogóle taka, kurczę, jak trochę, może nie fluorescencyjna, ale mimo wszystko. Łączymy sobie naszą postać z gaciami. I tak prezentuje nam się ten minionek od firmy X. Patrząc na niego, na jego minę, na jego w ogóle, na jego w ogóle porównanie do tego, jak powinien wyglądać, można stwierdzić, że mówi tylko zabij mnie. Tu się zgina bardzo ciężko, naprawdę bardzo ciężko, widzicie, ona prędzej odpada od podstawki niż się zegnie. Te nogi chodzą wręcz tragicznie ciężko, ale przypuszczam, że to jest kwestia rozruszania. Ręce chodzą dużo prościej. Kręci nam się to tutaj. O, tu nam się ciężko też kręci, ale ja myślę, że to mówię, wszystko jest kwestią rozruszania. Na pierwszy rzut oka, no wygląda to jednak dla mnie bardzo źle. Bo, mówiąc o tym, że to kosztuje sześć złotych, no nie sposób tego nie porównywać do Lego. Kurczę, no za dziesięć złotych, czasem za jedenaście, dwanaście nawet kupimy minifigurkę Lego, piękną, z ładnymi nadrukami, w ładnych kolorach. No to jest nie tylko toporne, ale otrzymujemy tu tylko i wyłącznie Hipka. Bez żadnych dodatków, bez niczego. I co ja mogę więcej powiedzieć? Kurczę, myślałem, że otwarcie będzie <laughs> trochę lepsze. Ta figurka jest naprawdę słaba. Firma X faktycznie może i wydaje solidne jakościowo klocki, wręcz zbyt solidne, bo ciężko wchodzą nawet. Natomiast no jakość wykonania, jeżeli jakość wykonania no daje wiele do życzenia po prostu. Dodatkowo tu mogli nadrukować coś więcej niż Collect Them All. I tak mnie nie namówicie do tego. Ciekawi mnie, jak inne firmy klocki X wyglądają, natomiast przypuszczam, że bardzo podobnie. Szczerze, nie polecam. Ale wprowadźmy sobie jakąś tabelę, żeby można było też porównywać. Oczywiście, jeżeli zakładamy, że jeżeli Lego ma jakoś dziesięć na dziesięć, to tej figurce myślę, że za jakość na pewno się należy kilka oczek, ale za wykonanie niestety nie. Jestem dla niej krytyczny. Ja jej osobiście daję, no niech stracę. Pierwszy film, nie mam też innego odniesienia, cztery na dziesięć. A teraz co nie mogę zrobić z tym zestawem nic innego, jak rzucić go, go do mojego pudełeczka śmierci i zapomnienia. I oby stamtąd nigdy nie wychodził. Dzięki za kolejny wspólny odcinek i do zobaczenia wkrótce.